Witam serdecznie z tej strony Himek z kanału Gazetki i Promocje. Tutaj codziennie znajdziesz najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. Zapraszam więc do zapoznania się z ofertą i liczę, że przedstawione informacje przydatne Ci będą podczas codziennych zakupów. Zapraszam więc do obejrzenia i mam nadzieję, że szybko, ponownie się usłyszymy. Zachęcam do zasubskrybowania kanału. I życzę udanych zakupów i niezwykle miłego dnia. To ja wiem. i promocje. Życzę wam miłego dnia. Do zobaczenia w sklepie. Kanał, gazetki i promocje Życzę wam miłego dnia, dnia Do zobaczenia w sklepie To ja To ja To ja Do zobaczenia w sklepie Życzę wam miłego dnia Do zobaczenia w sklepie To ja, filmek do, do zobaczenia w sklepie To ja, filmek Posłuchaj To do ciebie Subskrybuj teraz, teraz subskrybuj gazetki. O tak, gazetki i promocje. O takie, je, jeje, gazetki i promocje. Subskrybuj, o tak.